Fajnie jest się odbudować w PlusLidze, jakkolwiek to nie brzmi, bo, bo ostatnie dwa mecze przegraliśmy. E, Szczególnie ten, ten mecz w Bełchatowie boli, bo no myślę, że mieliśmy, mieliśmy wszystko na wyciągnięcie ręki i byśmy się cieszyli z trzech punktów, wtedy byśmy byli najlepsi na świecie, wow, super, wróciliśmy na, na właściwe tory w, w Bełchatowie bardzo szybko, e, ale brakło trochę, trochę na pewno jakości, też może trochę szczęścia, które też wcześniej nam w tym sezonie dopisywało, żeby tam dopisać trzy oczka, e, no ale fajnie, że dzisiaj udało się wrócić na, na odpowiednie tory. Nie ma co, nie ma co ukrywać, że jesteśmy, jeśli chodzi fizycznie, e, jeśli chodzi o aspekt fizyczny, w słabej kondycji, e, patrząc na to, ile kontuzji nam się przytrafia, ile urazów, choroby, nie choroby, a to, że cały czas trzeba gonić co trzy dni mecz, co dwa dni mecz dla niektórych dzisiaj, e, to nie jest łatwe. E, no mamy tyle zespołów w PlusLidze, dołożyliśmy sobie więcej grania, dołożyliśmy więcej, więcej meczów. E, no i tak patrząc na przykład na trybuny dzisiaj, patrząc na to, jak to spotkanie wyglądało, szczególnie ze strony Radomian, bo ja nie chcę tutaj nikomu nic y, y, jakby ujmować, bo, bo na pewno przyjechali, chcieli, chcieli zagrać, ale pewnych rzeczy się y, nie przeskoczy i widać, że w niedzielę wypruli się w Kędzierzynie, przyjechali tutaj i, i ciężko im było podjąć walkę z nami, a myślę, że, że główny powód tego jest taki, że że gramy co dwa dni, gramy bez przerwy, gramy cały czas. Ja nie wiem, czy, czy to jest produkt, który, który ludzie faktycznie chcą, chcą dostawać, czy przed telewizorem, czy tutaj na żywo, bo, bo hala dzisiaj myślę, że, że najsłabsza frekwencja w tym sezonie. Podejrzewam, że przed telewizorem również najlepiej to nie wygląda, także no myślę, że to jest kwestia, temat do, do zastanowienia, bo nie wiem, czy to ma sens. No tak jak zawsze, zawsze, zawsze Zaksę kojarzę z zespołem, który cały czas w, w bardzo podobnym, w bardzo stabilnym składzie grał zeszłe sezony, to, to teraz też co włączę telewizor, czy sprawdzam gdzieś tam na PlusLidze e, wynik statystyki, to, to cały czas rotacja, cały czas rotacja i widać, że, e, że wielu zawodników ma, ma problemy fizyczne. E, Nie jest łatwo, nie jest łatwo nam, nie jest łatwo innym, e, szczególnie tym bardziej tym zespołom, które grają w Lidze Mistrzów. E, Grać trzeba, a, a ciągnąć z czego nie do końca jest, jest jak. Nie mamy, nie mamy, nie mamy tego paliwa zbyt wiele, ale myślę, że, że na takie spotkanie jak to, jak to niedzielne na pewno energia, energia się znajdzie, motywacja się znajdzie, zaangażowanie również będzie, bo spotyka się mistrz z wicemistrzem, spotykamy się z Zaksą po raz kolejny w tym sezonie. Myślę, że, że oni będą chcieli się zrewanżować za to pierwsze starcie, które, które przegrali z nami w Superpucharze, a my będziemy chcieli cały czas pokazywać, że, że chcemy zostać mistrzem, a jak chce się zostać mistrzem, to trzeba bić mistrza. Na pewno no, fajnie jest awansować do Pucharu Polski, ale myślę, że no, nikt tutaj u nas w naszej drużynie nie wyobrażał sobie innego scenariusza, więc nie chcę powiedzieć, że przypisaliśmy sobie to przed sezonem, ale, ale traktowaliśmy raczej jako pewnik, więc, więc teraz nie dołoży nam to kolejnych spotkań, a po prostu utrzyma to, to co gdzieś tam było zaplanowane.